Azir. Azira nie mam. Coś tam umiem nim grać, ale no nie jest łatwy championem. Wręcz przeciwnie, bardzo ciężkim. To trzeba z nim kurwa akrobatykę robić, żeby go zabić. I dobrze erkę używać. Nie wiem, podpalenie? Dwóch H. Flesza mam. Barierę, oczyszczenie, wyczerpanie. Wezmę to podpalenie, no może że kogoś zabiję. Ale mogę mieć szczęście. Bo na przykład grałem Rumble, też w nim rzadko gram, a zdobyłem eskę za pierwszym razem. Więc z Azirem może być podobnie. Powstańcy, piaskowy szturm, ruchome piaski.
Poprowadzę nas ku chwale.
A to wymaga to W właśnie. By było.
Rozkaz wydany! Moc słońca drzemie w sercu Shurimy.
Witaj w Howling Abyss.
Naprzód, żołnierze!
czterdzieści many to kosztuje.
Pojawiły się
To...
Morduj!
Valor. Musimy ich zobaczyć.
To nasze wybory nas kształtują.
No nie!
Przyszłość zostanie zapisana przez tych, którzy w niebo wstąpili.
Zostawcie kurwa Azira, naprawdę. Co wam kurwa pojebało?
Ten drzemiący świat musi się w końcu przebudzić.
No kurwa. Co wam ten Azir zrobił, no? Ja to itemków nie kupiłem! <laughs>
Pogrzebcie ich!
Jak ja to itemków nie kupiłem?
Przemierzamy ścieżkę chwały.
No te Rumbelia to da, kurwa, porobi wszystkich.
Sojusznik pokonany.
No spoko, ale ja bym chciał mieć skrzyneczkę.
Quadra kill.
Ten kurwa kwadrę jeszcze zrobił.
Naprzód, żołnierze! Nigdy nie podważaj cesarskiej potęgi. Rozkaz wydany! Pogrzebcie ich!
Przeciwnik pokonany.
W każdym ziarenku piasku.
Tak, że ja kurwa asysty zdobywam. Nic poza tym.
Naprzód, żołnierze!
Przeciwnik pokonany.
Będzie tolerować sprzeciwu.
Koniec serii. Koniec serii.
Rozkaz wydany!
Zostałeś pokonany.
Normalne. <laughs> Nawet uciec nie umiem. Zajebiście. Nie no, Adrian to nie wyszło. Mówię, to ciężka postać do grania.
Odkopiemy to, co zgubiliśmy w piaskach pustyni.
No ale nie wiem, jak tam podejść.
Przeciwnik pokonany. Koniec serii.
Dobry władca wie, gdy nastaje jego czas.
Szkoda, że z daleka nie można w ogóle rozkazywać. Jak to działa, to... To też trzeba wiedzieć, jaki ma to zasięg w ogóle.
Uwierz, że to my jesteśmy przyszłością. Naprzód, żołnierze!
Podbijaj! Rozkaz wydany! Pogrzebcie ich! W końcu o każdego z nas upomni się piasek.
Sojusznik pokonany. Udało ci się zabić wroga. Dwa trupy. Trzy trupy.
Chciałem kogo, kurwa kogo zabić.
Quadra kill.
Zabiłem jedną osobę, tylko tyle.
Unicestwienie.
O.
Twoja ofiara to część większego planu. Naprzód, żołnierze! Pogrzebcie ich! Morduj! Przywrócę Shurinie jej dawną chwałę.
Nie do powstrzymania.
Podbijaj! Rozkaz wydany!
Przeciwnik pokonany.
Jednak pamiętaj, że mnie nie
Sojusznik pokonany.
Kurwa, asysty ile zdobywam, ja pierdolę.
Naprzód, żołnierze!
Ja tam podejdę, to mnie każdy za, kurwa, tam skoczy.
Wydałem rozporządzenia!
No, Ari też tam kurwa siedziała. W krzakach. <coughs>
Niosę Shurinie odrodzenie. Pogrzebcie ich!
Koniec serii.
Aż każdy wyszepcze słowo Shurina.
A to po mnie?
Zostałeś pokonany.
Dostałem śnieżką po mordzie. Zajebiście.
Koniec serii.
Nie ma, nie ma to jak dostać kurwa śnieżką po mordzie.
Nikt nie zna woli pustyni lepiej niż ja.
Sojusznik pokonany. Sojusznik pokonany.
Rozkaz wydany! Naprzód, żołnierze! Żadna ofiara nie jest mała.
Pogrzebcie ich! Zobacz, co i ja ujrzałem.
Przeciwnik pokonany.
Rozkaz wydany!
Udało ci się zabić wroga. Koniec serii.
Przeznaczenie.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Miarka się przebrała. Zaufajcie mi!
To się spierdolił.
Morduj! Naprzód, żołnierze!
Ale go nie podpaliłem chyba, bo mam nadal podpalenia.
Tworzymy historię. Podbijaj! Pogrzebcie ich! Rozkaz wydany!
Pokonany. Koniec serii.
Ja pindziolę.
Dwa trupy.
Twoja ofiara to część większego planu.
Da kurwa poleci. Niech rzuci rakietę, ma dwóch kurwa trupy.
Shurima żyje we mnie.
Sojusznik pokonany.
<laughs> Dlatego się odsunąłem.
Przeciwnik pokonany.
<laughs> To akurat ciekawe.
Ci, którzy podążają za mną, wypełniają swe przeznaczenie. Pogrzebcie ich! Rozkaz wydany! Naprzód, żołnierze!
A ta Ahri strasznie przeszkadza.
Lojalność nie pozostanie bez nagrody.
Po mnie?
Koniec serii.
No, jak mówiłem o tej Ahri, normalnie no tym się nie da wytrzymać. No, ciężko jest tą Ahri.
Pokonany.
Asysta przynajmniej naskoczyła. Tarka taka beznadziejna tego e, Azira, bym tak powiedział.
Ludzkość powinna być poprowadzona przez tego, który w niebo wstąpił.
Bo trzeba, muszę szybko kurwa ustać, jak chcesz szybko to tak, o tak jest szybko. To muszę tak. Jak jestem przodu to z tyłu. No i o tym mówię, że to jest problem. No rakieta. Rakieta to... Szkoda, że to są żołnierze w piasku.
Wszystkie oczy zwrócone są ku nam.
A nie.
Przeciwnik pokonany. Koniec serii.
Rozkaz wydany! Naprzód, żołnierze! Wkrótce nikt na
No!
Zostałeś pokonany.
No tak, no, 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 to P. Ta Ari będzie ta, ile ona ma już? Sześć na razie. Ale zawsze ktoś jej weźmie trupy.
Bez Shurimy nie ma przyszłości.
Koniec serii. Przeciwnik został seryjnym zabójcą. Koniec serii.
Jego ślady znajdą się w kartach historii.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Rozkaz wydany!
Koniec serii.
No nie!
Przeciwnik pokonany.
Jak to Morgana mogła zabrać?
Naprzód, żołnierze!
Koniec serii.
Nikt nie uchyli się przed ręką przeznaczenia.
Kurwa, ależ pierdoliło.
Dołącz do mnie i wznieś się na wyżyny.
Pierdolił mi. <laughs> Ale to zjebałem.
Rozkaz wydany!
Ale to zjebałem. Za krótko rzuciłem.
Przeciwnik pokonany.
Naprzód, żołnierze!
Pyk.
Zostałeś pokonany.
I nie ma mnie. Standardowo. Prosto kurwa na mój ryj rakietą.
Co tam widzisz?
Piętno Shurimy przetrwa.
Kurwa, jaka długa, ciężka gierka. Dajcie mi jakąś wieżę stworzyć. <laughs>
Pogrzebcie ich! Moc słońca przemilcza.
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Pokonany.
Rozkaz wydany! Podbijaj! Oddaj się Shurimie.
Przeciwnik pokonany. Koniec serii.
Kurwa. No ja mówię, dla mnie to jest beznadziejne, naprawdę.
Przeciwnik pokonany.
Jeszcze asysty nie dostałem. Że co takiego.
Twoja ofiara to część większego planu.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
To ziemia Shurimia. Naprzód, żołnierze!
Zostałeś pokonany.
Shurima.
No nie zdążyłem, no nie. Bo jak mnie uciszyła, to nie mogłem e, sobie użyć klepsydry, pomimo że naciskałem.
Zniszczono twoją wieżę.
O, a to piękna rakieta była, no to muszę przyznać.
Nasze wybory nas kształtują.
Rację, że była piękna rakieta.
Pogrzebcie ich! Morduj! Ten drzemiący świat musi się w końcu przebudzić.
Sojusznik pokonany.
Naprzód, żołnierze! Przemierzamy ścieżkę chwały. Rozkaz wydany! Pogrzebcie ich! Naprzód, żołnierze!
Dużo!
Moje cesarstwo żyje w każdym ziarenku piasku.
Coraz więcej, niech ktoś się tam pierdoli.
Sojusznik pokonany. Koniec serii. Trzy trupy. Sojusznik pokonany. Quadra kill.
Penta!
Pentakill.
Pentakill! <laughs>
Unicestwieni.
Uuu, no to było dobre, no. Powiem szczerze, że nawet się nie spodziewałem po pentakilu na Azirze.
To dopiero pierwszy krok na długiej drodze do zwycięstwa.
Twoja drużyna
Bohatera, który w ogóle nie ogarniam.
Odkopiemy to, co zgubiliśmy w piaskach pustyni.
Szkoda, że oni nie mogą budynków rozwalać.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Pogrzebcie ich!
Przeciwnik pokonany.
Koniec serii.
No, ale mnie wykończyli. <laughs> Tak jak chcieli, to mnie wykończyli.
Sojusznik pokonany.
Ale to by było dobre. Ale tu mam jeszcze, brakuje mi sześćset. Ale nie wiem, czy nie zdobędę. Wolałbym to kupić. E, głębokie rany. Niby coś tam pomaga, ale nie wiem do końca. Dobra, to sobie kupię.
Dobry władca wie, czym stoi
Przeciwnik pokonany.
Rozkaz wydany!
Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany.
To jest chyba w tym sezonie mój trzeci pentakill.
Uwierz, że to my jesteśmy przyszłością.
Udało ci się zabić wroga.
Nikt nie uchyli się przed ręką przeznaczenia. Naprzód, żołnierze! Przywrócę Shurimie jej dawną chwałę.
Udało ci się zabić wroga. Przeciwnik pokonany.
Twoja ofiara to część.
A ja myślałem, że trafi się.
Rozkaz wydany! Nie musisz za mną podążać, jednak pamiętaj, że
A ja myślałem, że chyba dotknie. Uj, za, za krótkie to ma.
Koniec serii.
Chciałem coś więcej, no.
Przeciwnik pokonany.
Nie będę tego ukrywał, no chciałem.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Koniec serii. Koniec serii.
Jejku, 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 jejku.
Przeciwnik pokonany.
Ale penta był. Była penta.
Koniec serii.
Przynajmniej tyle.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Skrzynki nie będzie.
Trzy trupy! Koniec serii. Unicestwieni. Sojusznik pokonany.
Żeby tak szybciej napierdalać.
niosę Shurimie odrodzenie. Pogrzebcie ich!
Mogę sobie wieżę stawić? Mogę sobie wieżę stawić. Ale dobra, poczekam z tą wieżą. Bo oni tutaj zginą się.
Naprzód, żołnierze!
Ale te jelki to naprawdę nie umiem używać.
Każdy wyszepcze słowo Shurima.
Rozkaz wydany!
Udało ci się zabić wroga. Przeciwnik pokonany.
Nie uchyli się przed ręką przeznaczenia. Nikt nie zna woli pustyni lepiej niż ja. Podbijaj!
Przeciwnik pokonany.
Pogrzebcie ich!
O, ja myślałem, on tam nam, nam tam rzuci.
Żadna ofiara nie jest marna.
Akurat rzucił tam, gdzie się ten pojawiłem.
Naprzód, żołnierze!
Inhibitor przeciwników wkrótce się odrodzi. Udało ci się zabić wroga. Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Śmiertelność jest doprawdy boska.
Penta na Azir. Ale i tak słabo mi szło. Ale że jedną otwierałem. No nie wierzę! Dlaczego ja zdobywam skrzynki na bohatera, którym praktycznie mało gram? To? No co tu biega? Rumble też dostał. <laughs> A to Azir jeszcze. Pojebało kogoś. Skrzynkę mi dać, a S, S plus jeszcze. To kurwa nawet nie było O P gierka, no. Ja miałem lepsze gierki, skrzynki za to nie było. trzydzieści pięć tysięcy, nie no, Azir jest taki kurwa łatwy? I nikt nim nie gra, czy co? Może zacznę grać na midzie. Ja nie wierzę. trzydzieści pięć tysięcy. I do tego jeszcze skrzynka.